Alarmy i kody błędów urządzenia. W razie awarii urządzenie informuje o niej następującymi kodami błędu wyświetlanymi na przednim panelu urządzenia. Diody czerwona i zielona świecą światłem ciągłym. Wyczyść skraplacz. Diody czerwona i zielona migają. Sprawdź czujnik parownika lub wezwij serwis. Diody zielona, czerwona i żółta świecą światłem ciągłym. Wymień czujnik skraplacza. Diody zielona, czerwona i żółta migają. Wymień czujnik parownika. Diody zielona, czerwona i dwie żółte migają naprzemiennie. Wymień termostat zapełnienia zbiornika lodu.